Chcę więcej! To była moja pierwsza myśl po ukończeniu dziesiątego tomu Berserka. Manga zrobiła na mnie zbyt duże wrażenie, bym ją porzucił. Po prawie dwóch latach przerwy postanowiłem sięgnąć po dalsze przygody Gutsa. Czy spełniły moje oczekiwania? O czym traktują kolejne tomy Berserka? Za chwilę to sprawdzimy. Materiał jest wolny od większych spoilerów, aczkolwiek znajomość wcześniejszych tomów byłaby raczej wskazana. Startujemy. Tom jedenasty przedstawia kolejny etap akcji ratunkowej Griffitha. Guts, Casca, Pippin oraz Judo muszą stawić czoła regimentowi Czarnego Psa, przerażającemu oddziałowi złożonemu z byłych przestępców. Kryminaliści zrobią wszystko, aby zamordować Griffitha i jego towarzyszy. Czarny Szermierz nie ma zamiaru ułatwiać im jednak tego zadania. Po pierwsze, manga znów zaszokowała mnie swoją brutalnością. Wszystko przez działania Czarnego Psa. Uczynki regimentu są przerażające. Wzbudziły we mnie wściekłość, żal, jakiego nie czułem podczas czytania innych komiksów. Chciałem, żeby Wild i jego banda przydupasów zdechła i to jak w najgorszych męczarniach. Oglądając kolejne rysunki, po prostu nie mogłem zachować obojętności. Podejrzewam, że taki był plan japońskiego mangaki. Pan Kentaro chciał nami wstrząsnąć, poniekąd rzucić wyzwanie, sprawdzić, jak zareagujemy na niektóre zdarzenia. Jeśli moje podejrzenia są słuszne, Miura wykonał swe założenia. Rzadko kiedy odczuwam tak silne emocje, sięgając po książkę czy komiks. Z reguły udawało się to dziełom, które oprócz emocji miały do zaoferowania coś jeszcze. Nie inaczej jest z Berserkiem. Manga to nie tylko brutalne, szokujące sceny, wojenny realizm. To przede wszystkim relacje międzyludzkie, tragizm głównych bohaterów. Ich cierpienie jest wspaniale zarysowane w tomie dwunastym. Drużyna Sokoła, która jeszcze rok wcześniej miała przed sobą świetlaną przyszłość, znalazła się w rozsypce bez swego dowódcy, z marzeniami, które już się nie ziszczą. Na rozdrożu stanęła też i Kaska, rozdarta pomiędzy uczuciem wobec Gutsa, a poczuciem obowiązku względem Griffitha. W arcytrudnym położeniu jest i sam Griffith. Po ambitnym, dumnym, pięknym mężczyźnie pozostało tylko wspomnienie. Dowódca Sokołów posiada właściwie dwa wyjścia. Walczyć o siebie, o swoją drużynę lub się poddać.
Ta walka została świetnie ukazana dzięki kilku rysunkom. Ich kunszt wykonania powala, <laughs> to oczywiste. Pan Miura zrobił jednak coś więcej. Pokazał emocje Griffitha. Nie wykorzystał w tym celu słów, gestów, tylko spojrzeń. Jest w nich wszystko. Ból, złość, zaskoczenie, wdzięczność, ambicja. Odczytywanie tych wszystkich uczuć kompletnie mnie pochłonęło. Byłem zachwycony i zadziwiony, że można oddać stan ducha danego bohatera tylko samym spojrzeniem. Coś cudownego. W centrum wydarzeń, zagubiony jak reszta jego towarzyszy, staje również Guts. Czarny Szermierz rozważa, co też powinien począć. Odejść, jak uczynił to już wcześniej, a może zostać, na stałe związać z drużyną Sokoła. Gutsem targają zrozumiałe wątpliwości, nie chce popełnić błędu, nie chce żałować. Pan Kentaro znowu zaintrygował mnie losami postaci, sprawił, że wydali mi się jeszcze bardziej ciekawi i ludzcy. Każdy z nas czasem wątpi, zastanawia się nad sobą, nie jesteśmy przecież z kamienia. Z kamienia nie są też bohaterowie Miury, a już szczególnie Guts. Między innymi w tej naturalności, wrażliwości tkwi wielka siła Berserka. Walki od zawsze stanowiły nieodłączny element mangi. Są z nią tożsame już od pierwszych rozdziałów. Można pomyśleć, że były oczkiem w głowie pana Kentaro. Mangaka dbał o każdy szczegół, wprowadzał ciekawe zwroty akcji, nie zapominał o brutalności, potrafił zaskoczyć i wzbudzić w nas emocje. Potyczka z Zodem czy setką żołnierzy do dzisiaj siedzą w mojej głowie. Czy na przestrzeni kolejnych dziesięciu tomów otrzymujemy równie ciekawe starcia? Pierwszą z poważniejszych batalii jest potyczka z Wyaldem. Właściwie nie mam wobec niej większych zastrzeżeń. Rysunki wyglądają świetnie, walka przeraża swym okrucieństwem, zaś Guts parę razy staje pod ścianą. Batalia z Zodem podobała mi się jednak znacznie bardziej, mimo że była krótsza. Dodatkowo pan Miura pozwolił sobie na dosyć kontrowersyjny zabieg. Wiem, że miał nami wstrząsnąć, pewnie zapewnić fanserwis. Jak dla mnie pomysł był jednak zbyteczny, a jego wykonanie niespecjalnie do mnie trafiło. Czy któreś z pojedynczych starć dorównuje zatem walkom z początkowej fazy mangi?
W moim odczuciu nie. Oczywiście byłbym daleki, aby je krytykować. Pod względem wizualnym to wciąż najwyższa możliwa półka. Mimo tego nie potrafiłem przeżywać walk w takim stopniu, co wcześniej. Bardzo możliwe, że batalie mi zwyczajnie trochę spowszedniały. Jakkolwiek pięknie nie byłyby narysowane, starcia bazują na tych samych patentach, o co ciężko mieć pretensje. Oczekiwanie, że pan Kentaro będzie bez przerwy wymyślał nowe ataki, że da Gutsowi jakąś wyszukaną broń, też jest nie na miejscu. Pozostanie przy sprawdzonych patentach to żadna ujma, a jak wiemy, lepsze jest często wrogiem dobrego. Walka z Zodem, potyczka między Gutsem a setką żołnierzy, czy spotkanie na drodze w zimowy poranek. Każdy z tych momentów jest pamiętny, wielce istotny dla przebiegu fabuły. Tom dwunasty i trzynasty prezentują równie ważne wydarzenie. Wydarzenie, które przeszło do legendy Berserka. Mam na myśli oczywiście zaćmienie. Spodziewałem się po nim bardzo wiele, liczyłem na nieszablonowe rozwiązania, silne emocje oraz doskonałe rysunki. Początkowa faza Eclipse jednak mnie nie porwała. Owszem, ilustracje wyglądają bajecznie, niektóre panele dosłownie miażdżą, patrzyłem na nie po dobrych kilka minut. Doceniłem również wygląd demonów, pan Miura zadbał, by się wyróżniały. Wydarzenia nie są jednak wyjątkowe, łatwo je przewidzieć. Dotyczy to zarówno uczynku Griffitha, powszechnej brutalności czy zachowania Gutsa w obliczu zaistniałej sytuacji. Co innego drugi etap zaćmienia, a już szczególnie jego finałowy akt. Pan Kentaro nie tylko mnie zaskoczył, sprawił, że ponownie czułem się niekomfortowo. Znowu byłem zszokowany, zniesmaczony, a przede wszystkim wściekły. Chyba nigdy nie czułem takiej nienawiści wobec postaci, jak podczas czytania Zaćmienia. Nigdy nie zapomnę o tym fragmencie. Nie potrafiłbym tego uczynić, nawet gdybym chciał. A co dzieje się w tomach od piętnastego do dwudziestego? Na dobry początek bierzemy udział w opowieści o zagubionych dzieciach. Ciekawej historii z groźnymi elfami w roli głównej. Guts próbuje je zgładzić, jednak stworzenia ani myślą odpuścić. W efekcie szermierz ponownie naraża własne zdrowie, aby pozbyć się zła. Nie jest to jednak łatwe. Obrażeniom ulega nie tylko ciało Gutsa, ale również umysł. To skutek jednego zdarzenia, które wywraca Ark do góry nogami. Gdy do niego doszło, nie potrafiłem patrzeć na elfy już tak samo. Wszystko przez wspomniany tragizm, nieodłączny element mangi. Element, na który już się pewnie nie uodpornię, i to nawet po zaćmieniu.
Ważną bohaterką arku jest również Jill. Dobra, młoda dziewczyna. Jill wplątuje się w konflikt między Gutsem a elfami. Co ciekawe, jej rola jest niebagatelna. To w dużej mierze dzięki Jill opowieść nabiera charakteru, pewnej wyjątkowości. Dodatkowo bohaterka jest bardzo sympatyczna. Doceniłem również finał historii, dramatyczny i wzruszający, czyli taki jak trzeba. Pozytywne wrażenia zepsuł mi tylko wygląd potworów. Ich owadzi design jakoś do mnie nie trafił, wydał mi się ciut przesadzony. W wykonaniu rysunków nie można jednak nic zarzucić. Swoje trzy grosze dorzuca także Puck. Szczerze mówiąc, trochę za nim tęskniłem. Brakowało mi jego humoru, jego relacji z Gutsem. Warto było czekać, ponieważ elf nie zawodzi. Zabawne komentarze Pucka, kłótnie oraz bójki z Gutsem to ozdoba arku. Pakuś rozjaśnia mrok spowijający karty Berserka, niczym taki pocieszny promyczek nadziei. Promyczek, który jest bardzo potrzebny w każdej opowieści. Opowieść o zaginionych dzieciach to ciekawa historia, chociaż nie rewelacyjna. W przeciwieństwie do opowieści o święcie narodzin. Ark został skonstruowany po mistrzowsku. Punkt wyjścia stanowi tajemnicza wizja zwiastująca nadejście mitycznego Zbawiciela. Pan Miura nie trzyma w tajemnicy jego tożsamości. Podaje ją nam na samym starcie. To odważny, ale przemyślany ruch. Element zaskoczenia jest tożsamy z najlepszymi książkami, filmami, serialami. Nie jest jednak wymogiem, który należy spełnić, by stworzyć coś wielkiego. Święto Narodzin stawia bowiem na coś innego, a mianowicie bohaterów. Pan Kentaro nie tylko umiejscowił ich w ciekawym położeniu, poświęcił im pełną uwagę, ukazując losy postaci naprzemiennie. Osobiście uwielbiam takie zabiegi. Historia od razu zyskuje w moich oczach, jeśli mogę poznawać ją z kilku perspektyw. Od razu wydaje mi się jeszcze bardziej interesująca. A święto narodzin jest cholernie interesujące. W jednym miejscu krzyżują się ze sobą ścieżki kilku bohaterów. Wśród nich jest Guts, Puck, Casca, ale i Farnese. Zimna, oddana Bogu dowódczyni regimentu Złotego Łańcucha, skrywająca pewne tajemnice.
Ważną rolę odgrywa również Luka, przesympatyczna, dobra dziewczyna, walcząca o przetrwanie w obozie uchodźców. Mroczna, przygnębiająca atmosfera obozu wpłynęła na mnie dosyć wyraźnie. W towarzystwie Luki wydała się jednak bardziej znośna. Jest jeszcze Isidro, zadziorny, zabawny chłopaczek, który podąża śladem Gutsa. Wszyscy oni biorą udział w wydarzeniach, które mrożą krew w żyłach. Na wyobraźnię działa także religijna otoczka opowieści. Cierpienie, jakie zadają sobie inkwizytorzy i heretycy, przeraża i cholernie smuci. Ciężko patrzeć na torturowanych ludzi, muszących ponieść karę za grzech, który rzekomo popełnili. Rodzi to pytania o wartość własnej woli, o podwaliny religii, która na takie bestialstwo pozwala, wręcz do niego zachęca. Działania inkwizycji w Berserku nie odbiegają też od wydarzeń, jakie znamy z historii. W efekcie święto narodzin nabiera innego, jeszcze mocniejszego wydźwięku. Japoński mangaka rozwinął też osobowość Gutsa. Życie czarnego szermierza od początku wypełniał tragizm. Wydarzenia zaćmienia ten stan podwoiło. Po tym, czego doświadczył Guts, można sobie śmiało palnąć w łeb. Nasz bohater ma jednak inne plany. Guts pokazuje, że nie można pękać, że nienawiść może stać się naszą siłą, że mimo ciążącego na nas przekleństwa i zranionej duszy jeszcze mamy coś do zrobienia. Co więcej, zawsze możemy zakwestionować nasze uczynki, oddać refleksjom i w razie czego obrać inną drogę. To bardzo budujące i inspirujące. W chwilach słabości warto pomyśleć o Gutsie, o gościu, który się nie poddał. Krótko mówiąc, jestem szczęśliwy z powrotu do Berserka. Rysunki, fabuła, osobowość Gutsa. Każdy z tych elementów stoi na odpowiednio wysokim poziomie. Przyjemną, pozytywną niespodziankę sprawiły mi też nowe postacie, czyli Jill oraz Luka. Bardzo polubiłem obydwie bohaterki, zaś ich wpływ na historię jest znaczący. Muszę wspomnieć także o Święcie Narodzin, kapitalnym arku, który wciągnął mnie bez reszty. Opowieść zrobiła na mnie większe wrażenie niż Zaćmienie, co chyba najlepiej podkreśla mój zachwyt. Jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to właśnie do początkowej fazy Eclipse. Spodziewałem się po tym fragmencie nieco więcej. Nie trafił do mnie wygląd owadzich demonów, chociaż to kwestia czysto indywidualna. Przygody Gutsa spełniły zatem moje oczekiwania i już teraz myślę o zakupie następnych tomów. Na pewno nie pożałuję tej decyzji.